Zobaczcie na to, co znalazłem w lesie. Kozak, nie? Tu swastykę wydłubał w drzewie. Pocisk wbił na dodatek jeszcze. No. Tu S S na pioruny. Ha. Komuś się nudziło, nie? Okolice nagramy. Śnieżek pada. Ale to nic. Ale jest ciepło znowu, nie? Każę moje tereny troszkę z deka bardziej. Góry, jakie tutaj są. Śnieg pada, tak bardzo nie zobaczymy, nie? Ale zawsze ktoś może i, i bukowy lasek, nie? A tutaj jeziorko. Zamarzło, chuj. Mogłoby już puścić. Poszedłem się na rybki. Pies mi się mówi ma świra. Pada gówno. No dobra. Lecimy dalej. Swastykę coś dopadł. No to, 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 to dobre jest, nie? Heh, kurwa. To niezłe. Dobra, nara wszystkim.